Pierwszym krokiem, aby uwolnić cię od błędnego myślenia, a właściwie od niepokoju, który prowokuje do błędnych założeń, jest zrozumienie, że istnieje tylko jedno źródło życia i władzy nad własnym życiem. Tym źródłem jest Bóg, życiodajna energia, pole kwantum, prawo mentalne. Kiedy oddajesz władzę nad sobą przedmiotom, osobom lub okolicznościom, stajesz się ich niewolnikiem i odwracasz wzrok od światła, od źródła życia. Jest to bałwochwalstwo. Tracisz świadomość tego, kim naprawdę jesteś i służysz fałszywemu bożkowi, czyli temu, kim nauczono ciebie być. Jeśli czujesz lęk przechwalającego się giganta Filistynów, zacznij szukać sposobu, tak jak zrobił to Dawid. Jeśli czujesz strach, bo uwierzyłeś, że okoliczności czy ludzie trzymają ciebie w garści, uświadom sobie, to ty oddałeś im władzę, więc teraz możesz im tę władzę odebrać. Choćby kroczek po kroczku. Jak to zrobić? Symbolicznie sposób został opisany w pierwszej księdze Samuela w rozdziale siedemnastym. Imię Dawid oznacza dowódca lub umiłowany, ukochany. Biblijny Dawid reprezentuje twoje właściwe postrzeganie siebie jako dziecka Boga. Nie jesteś niewolnikiem, czyli własnością niczego ani nikogo. Jesteś dzieckiem, a więc dziedzicem Boga. Zagrożenie ze strony Goliata, czyli wszystkiego, czemu oddałeś moc, na przykład pieniądzom czy okolicznościom, nie budzi w świadomości Dawida żadnych obaw. Jasne, klarowne postrzeganie rzeczywistości dzięki zaufaniu mocy mentalnej daje wewnętrzne zrozumienie, że to zagrożenie jest bardziej iluzją, grą cieni w platońskiej jaskini niż realne. Jeśli Bóg ze mną, któż przeciwko mnie? Nie mówię Bogu, że mam potężny problem. Mówię problemowi, że mam potężnego Boga. Klarowne, jasne postrzeganie pozwala pewnie kroczyć naprzód niezależnie od tego, czy przeszkody wydają się być niemożliwe do pokonania lub marzenia nierealne. Logika ludzka to logika podszyta strachem. Logika boska, duchowa, mentalna to logika miłości, a miłość naprawdę przezwycięża wszystko. Amor vincit omnia. Gdy twoje postrzeganie jest pełne zaufania, oświetlone światłem miłości, prawda trafia jak kamień wyrzucony z procy przez Dawida prosto w czoło Goliata, czyli fałszu, kłamstwu oraz strachu, i powala go. Strach zapukał do drzwi, otworzyła mu odwaga i nikogo tam nie było. Nawet najgorliwsi poddani władzy pieniądza lub innego kłamstwa chcieliby, aby to kłamstwo przestało nimi rządzić. Chcieliby przestać być niewolnikami. Z drugiej strony są też sprawiedliwi, którzy tak jak armia Izraela czekają na jakiś cud, na posiłki, na coś większego i silniejszego w świecie fizycznym, aby pokonać zniewalające ich przekonanie, jak to kłamstwo o władzy pieniądza. Jedni i drudzy zapominają, że to jest wojna Pana.
Czy drżysz przed tym gigantem, gdy codziennie próbuje imponować swoimi przechwałkami i groźbami? Nie musi tak być. Nie musisz się bać, masz tę siłę w sobie, aby powtórzyć za Dawidem: Ty idziesz na mnie z mieczem, dzidą i zakrzywionym nożem. Ja zaś idę na ciebie w imię Pana zastępów, Boga wojsk izraelskich, którym urągałeś. Niech wiedzą wszyscy zebrani, że nie mieczem ani dzidą Pan ocala, ponieważ jest to wojna Pana. On więc odda was w ręce nasze. Twoim podstawowym powołaniem jest podjąć wyzwanie odrzucenia błędnych założeń tego świata, które uczą strachu. To jest wojna Pana. Wystarczy, że zrobisz pierwszy krok. Dawid użył zwykłej procy i kilku gładkich kamieni przeciwko ciężkiej zbroi z brązu, która miała zapewnić Goliatowi kompleksową ochronę od stóp do głów. Mentalna odwaga, zaufanie i życiodajne słowa są lekceważone. Wielu ludzi śmieje się z pomysłu, że słowami zmieniasz swoje życie, choć większość ludzi czytało zapewne, że na początku było Słowo, Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo, w nim było życie, ale czytało nie rozumiejąc. Ja też nie rozumiałam sensu tych słów, choć ten fragment pisma zawsze poruszał moje serce. Był mi z niewiadomych powodów bliski, jakby przyzywał mnie. Tych pięć gładkich kamieni wybranych przez Dawida, którymi powalił Goliata, symbolizuje pięć twierdzeń, które wyrażają mentalną prawdę. Oto one. Jestem umiłowanym dzieckiem Boga. On jest obecny we wszystkich moich sprawiedliwych słowach, a słowa te nigdy nie wracają do mnie, zanim nie dokonają tego, co chciałem. Moim prawem jest rozwijać talenty, aby samemu wzrastać mentalnie, a ludziom przynosić wszelkiego rodzaju korzyść. Zawsze otrzymuję wszystko, czego potrzebuję do samorealizacji, czyli wszelki dobrobyt. Nie istnieje w moim umyśle koncepcja, że może mi zostać odebrane to, co należy do mnie. To, co należy do mnie, otrzymałem dzięki niezawodnemu prawu Bożemu, mentalnemu i z wdzięcznością witam to w mojej rzeczywistości. Ubóstwo nie istnieje i nie jestem nikomu niczego dłużny oprócz miłości. Mój hojny ojciec wylał na mnie wszelkie błogosławieństwa, abym przekazywał je dalej. Wszystko, co istnieje, jest do mojej dyspozycji. Wszystko istnieje w nieskończonej ilości i dla nikogo nie zabraknie obfitości, jeśli tylko zwróci się ku prawdziwemu źródłu tejże. Zwróć uwagę, że Jezus rzadko posługiwał się pieniędzmi, ponieważ doskonale rozumiał, że pieniądze to tylko symbol, ekwiwalent wartości towaru lub usługi. Uczy się nas, że Jezus był ubogi i dlatego idea ubóstwa urosła do rangi cnoty. Jest to fałszywe twierdzenie. Co to znaczy być ubogim? To, że nie mieszka się w pałacu kapiącym złotem, nie chodzi się w markowych ciuchach, nie jada w drogich restauracjach, nie jeździ się Bentleyem czy Bugatti? Skromność nie oznacza ubóstwa. Jezus miał świadomość prawdziwego źródła obfitości i doskonale wiedział, że w każdej chwili może do niego sięgnąć i zaczerpnąć tyle, ile zechce.
Nie było w nim strachu, który paraliżowałby ten dostęp do bogactw, a który motywowałby do kompulsywnego gromadzenia i zabezpieczania zgromadzonych dóbr. Jezus odnajdywał obfitość w Królestwie Bożym, gdzie wszystko, co potrzebne, staje się doświadczeniem nie poprzez ciężką pracę, ale przez realizację prawdy. Jezus mówi, że wystarczy, iż o cokolwiek poprosimy w imię Jego, wierząc, że już otrzymaliśmy, otrzymamy to. Nie powinniśmy zatem wahać się i ograniczać w prośbach, ponieważ w Królestwie Niebieskim nie istnieje coś takiego. Mówiąc wprost, nie ma znaczenia dla prawa mentalnego, czy poprosisz o dwadzieścia złotych, o dwieście złotych, czy o dwa miliony złotych. Dla Boga, dla prawa mentalnego nie robi to żadnej różnicy. Więc proście, bo będzie wam dane.